Oh, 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 da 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 da, making our Christmas memories.
Hejka kochani, tutaj Cookie Mint, witam Was serdecznie na moim kanale we Vlogmasie numer 22. Do świąt zostały tylko 2 dni. Aż dziwnie mi się to wymawia. Dzisiaj mamy wtorek, a w czwartek są święta. Ten czas strasznie szybko mi mija. I dzisiaj jest też dzień powrotu mojego taty. Wraca już do domu, bo jak pewnie wiecie, jest marynarzem i pływa na statkach za granicą. Wraca przed Wigilią, z czego się bardzo cieszę, bo sobie razem spędzimy i święta, i Sylwestra. A ja witam się z Wami dzisiaj na niepościelonym łóżku. Tu jest mój termofor w ogóle. Dlatego, że będę je dopiero ścielić i zajdą pewne drobne zmiany. Pewnie się przyzwyczailiście do widoku tego takiego miętowego koca albo po prostu mojej kołdry. No a dzisiaj pościelę sobie łóżko nieco inaczej, bo wykorzystam do tego kocyk i poduszki z wczorajszej paczki. Jeśli ktoś jeszcze nie widział, to koniecznie zobaczcie, bo wczoraj we vlogmasie pokazywałam Wam właśnie paczkę z Sinsaya, w której były nie tylko te rzeczy. Ja teraz lecę po poduszki, lecę po koc i ścielimy. Jeśli oglądaliście moje poprzednie vlogmasy, to pewnie wiecie, że robiłyśmy sobie z Werką prezenty i jak na razie dałyśmy sobie tylko jedną część, a drugą będziemy dawać w Wigilię. No i tak stwierdziłam, że w sumie to już nie będę czekała z tym pokazywaniem tego, co dostałam od Werki do czasu po Wigilii, tylko pokażę Wam teraz, bo też byliście ciekawi. A ja tak pomyślałam, że musiałabym się długo wstrzymywać z otwieraniem. Zaraz zobaczycie czego, bo prezent, który Werka mi zrobiła, jest taki niecodzienny i bardzo kreatywny. Zaczniemy może od tej innej części. Jezus, chyba, że podpaliłam karton. Tam jest świeczka. Tutaj na początku mamy takie ładne pudełeczko, słodkie, świąteczne, z kokardką. No a w środku niego jest cały taki zestaw z Bath and Body Works. Teraz wyjmę po kolei i Wam pokażę. Wszystko jest w takim samym zapachu. Cherry Blossom. Na samym początku balsam. I wiecie co, ja rok temu chciałam kupić właśnie o tym zapachu chyba mgiełkę, ale akurat został sam tester, coś, jakaś taka sytuacja wyniknęła i w końcu nie kupiłam, no i w tym roku dostałam. A już w ogóle zapomniałam o istnieniu takiego zapachu w Bath and Body Works. Tutaj właśnie jest mgiełka, taka maluteńka. No i do tego jeszcze żel pod prysznic. Kocham żele pod prysznic z Bath and Body Works.
Używałam ich praktycznie przez, nie wiem, 3/4 tego roku, bo nie dość dostałam na święta, to jeszcze wcześniej przed świętami kupiłam na promocji, bo jakaś olbrzymia promocja, kupiłam na zapas i mgiełki. Mgiełki mam do tej pory. I właśnie żele. Żele akurat już wykorzystałam. No ale jestem zakochana. Znalazł się tutaj też w prezencie Mikołaj czekoladowy. No i czas na coś niezwykłego, właśnie o czym mówiłam. Weronika przygotowała takie różne koperty i tutaj jest taka jedna koperta Otwórz teraz, dlatego Wam przeczytam tak pokrótce, o co w nich w ogóle chodzi, bo może część z Was kojarzy taki pomysł, a część nie. Swoją drogą Werka się mega postarała, bo są tak fajnie przyozdobione, każda troszeczkę inaczej, ale także wszystkie się zgrywają. Dobra, no to teraz przeczytam Wam tą karteczkę, żeby wyjaśnić pokrótce, o co chodzi. Otwórz kiedy. Okej, na pewno widziałaś już wcześniej coś takiego i wiesz, o co chodzi. Chciałabym jednak przedstawić Ci kilka zasad. Pierwsza. Możesz otwierać maksymalnie dwie koperty na tydzień, żeby starczyły na trochę dłużej i jedną na dzień, chyba że miałaś naprawdę zły dzień i tego potrzebujesz. Of course nie poglądaj. Of course nie podglądaj, co jest w środku kopert w innej sytuacji niż opisane, hehe. Nie musisz mi mówić, jaką kiedy otwierasz, ale w sumie to jestem ciekawa. Dwukropek P. Have fun. Tak więc tutaj jest taki wstęp, słowo wstępu. I po kolei pokażę Wam te wszystkie koperty. Będę się stosować do zasad, będę je pisała, którą otwieram kiedy. Pierwsza z nich. Otwórz, kiedy czeka Cię dużo nauki. Przepięknie one są zrobione, naprawdę już sam fakt, że one tak ładnie wyglądają, jest cieszący dla oka. No i nie będę otwierać i Wam pokazywać, co jest w środku, oczywiście, no bo ja czekam na specjalną okazję i wiecie, jedna na dzień max i max dwie na tydzień. Otwórz, kiedy będziesz potrzebowała odpocząć po ciężkim dniu. Jestem nimi zachwycona. Otwórz, kiedy będziesz słońce. <laughs> Na samym początku zauważyłam tylko słońce, ale tutaj tak naprawdę to są literki, tak w kształcie słońca. Mam wrażenie, że teraz powinniście wszystko widzieć. O! Więc jak się ktoś przypatrzy, przyjrzy, to widać, że to jest otwórz, kiedy będziesz szczęśliwa. Okej. Otwórz, kiedy będziesz potrzebować motywacji. Tutaj takie fajne roślinki. Otwórz, kiedy nie będziesz mogła zasnąć. Kocham to, że każda koperta ma swój własny kolor. Jeju. A! Otwórz, kiedy będziesz smutna.
Otwórz, kiedy będziesz chora. Swoją drogą, jeśli miałabym przypisać byciu chorym jakiś kolor, to byłby to właśnie taki fiolet. Ja nie wiem, czy my mamy jakieś kompatybilne mózgi, w sensie to na pewno. <laughs> Ale no widzicie, podobny tak myślenia. Otwórz, kiedy będziesz miała ochotę na przekąskę. Ja to sobie na razie tutaj zostawię. I ostatnia, otwórz, kiedy będziesz zestresowana. Tak więc to są wszystkie koperty. I to jest dopiero pierwsza część prezentu, tak jak mówiłam, w drugiej części będziemy sobie dawać już w czwartek. No i z uwagi na to, że mam ochotę na jakąś przekąskę, przy okazji wam od razu pokażę, co się kryje właśnie w tej kopercie. Jest taka ładna, że szkoda jej otwierać. No ale trzeba. Zobaczymy, co tutaj Werka wymyśliła, jestem ciekawa. Akurat miałam ochotę na coś słodkiego, ale nie wiedziałam, czy to będzie słona czy słodka przekąska. Kochani, na samym początku karteczka. Well, tutaj nie mam za dużo do powiedzenia, więc smacznego! O, a teraz co tutaj jest, bo ja tylko widzę Milkę, Milkę widzę. Dobra, zanim jeszcze pokażę Wam słodycze, bo tutaj mam dwie rzeczy, to jest też karteczka, muszę rozwiązać tą piękną kokardkę. Otworzyć kopertę i zobaczymy, co jest w środku napisane. Solidnie zakleiłaś, Werka. Nieźle, nieźle. <laughs> Dobra, zaraz się uda. O. Bon. Bon, którego magiczne moce sprawiają, że po wykorzystaniu Werka automatycznie udaje się do żabki i przynosi Ci pod drzwi wybraną przekąskę. Moi drodzy! Moi drodzy, wygrałam życie. Nie, tego się nie spodziewałam. Myślałam, że tutaj będzie coś po prostu napisane. I drugi bon. Po wykorzystaniu Werka automatycznie uruchamia tryb przyniesienia zrobionego popcornu pod drzwi. Werka, kocham Cię. Tego się nie spodziewałam i chyba ucieszyła mnie to jeszcze bardziej niż widok słodyczy, na które na maksa miałam ochotę. Okej, na samym początku tutaj mamy Milkę. Aż od razu otworzę, bo ja to od razu zjem. I zastanawiam się, co to jest, bo... O wow, nie widziałam wcześniej takiego batonika z Milki, ale w każdym razie jest. Uwaga, test.
On jeszcze w środku ma taką półpłynną czekoladę. Nie, nie, za dobre. Za dużo rzeczy dobrych naraz. I tutaj jest jeszcze Choco Whopper Nut. Te batoniki, w sumie to nie batoniki, tylko takie właśnie wafelki kojarzą mi się z tym, jak byłam mała i często takie jadłam. Ja jestem tak pozytywnie zaskoczona. Ja się nie spodziewałam, że będę miała tutaj bon na dostawę pod drzwi i na popcorn pod drzwi. Jeju. Dobra, to ja teraz dzwonię do Werki, powiedzieć jej, jaka jestem zachwycona i że otworzyłam już pierwszą kopertę. I jeśli kiedyś mielibyście jakąś okazję, żeby swojej przyjaciółce albo przyjacielowi zrobić jakiś prezent, taki od siebie, od serca, to zróbcie mu coś takiego, bo będzie skakać radośnie tak jak ja, serio. To jest idealny pomysł, jest... Kocham cię, Werka. Teraz będę otwierała kalendarze adwentowe. Zaczniemy od tego, który kiedyś był najcięższy, a teraz już nie jest. Szukam 22. 22 to takie kwadratowe okienko, więc domyślam się, że w środku będzie bomba do kąpieli. Wow! Zdziwiłam się, bo nie jest to bomba do kąpieli, tylko taki pojemniczek. Otworzymy, zobaczymy, jak wygląda i jak pachnie. Teoretycznie jest to grapefruit i nektarynka. Okej. Pachnie tak owocowo. Jest to peeling do ciała. Taki biały. Nie wiem, dlaczego spodziewałam się, że będzie pomarańczowy, no bo grapefruit i nektarynka teoretycznie, no, mógłby być pomarańczowy, ale jest bieluteńki, tak więc fajnie, fajnie. Teraz czekoladki. 22 jest. Tutaj akurat sobie zakryłam palcem. Na brzegu dość spora. I jest to szyszka. Tak wygląda. Teraz herbatki. Ojej, teraz to trzeba wszystko rozwijać. I na dzisiaj, już myślałam, że nie ma, ale jest herbata zielona cytrynowa. Poprzednio miałam herbatę czarną cytrynową, w sensie nie poprzednio, że w poprzednim okienku, ale ostatnio jak była cytrynowa herbata, to była właśnie czarna. Była przepyszna, bardzo mi smakowała i to chyba była najlepsza z tego całego kalendarza. Mimo tego, że taki totalnie zwykły smak, to herbata smakowała naprawdę jak byłaby z cytryną, no a była taką sztuczną, że tak to ujmę. Więc jestem ciekawa, jak będzie smakować ta. I teraz Yankee Candle. Myślę, że dzisiaj już musi być świeczka, a nie tea light, bo jak nie, to się obrażę. Mam. 22 jest.
Tutaj jest 22. I te okienka się nie chcą otwierać. No patrzcie, zrobiłam z jednego okienka dwa. Super, jej! Ciemnozielona świeczka. Zazwyczaj były czerwone albo jakieś takie jasne. A tutaj jest taka ciemna. Ładnie pachnie, podoba mi się. Lekko słodko. I jeszcze kalendarz od mojej mamy, po który muszę wstać, bo go nie wzięłam z półki. Już mam torebeczkę, więc teraz otwieram. I w środku czekolada, ho, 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 wesołych i radosnych świąt o smaku czekolady. Wydaje mi się, że to jest czekolada z tej samej firmy, z której była ta taka fajna herbatka. Nie pamiętam już, w którym dniu ona była, ale wiem, że była, bo miała bardzo podobny design. Tak więc tutaj mam czekoladkę, oprócz tej jeszcze mam tą szyszkę, jeszcze jadłam od Werki tamte słodycze, tak więc dzisiaj tutaj mam słodki dzień. I to są już wszystkie kalendarze. Dobra, no to mogę zacząć podpisywać. Na samym początku będę używała takich fajnych naklejeczek jakby. To są kartoniki, z tyłu mają taśmę dwustronną. One są z Pepco, jeśli ktoś byłby ciekawy i mega mi się podobają, bo są przesłodkie. Wczoraj zapakowałam wszystkie prezenty na święta, jak na razie, bo jeszcze trzeba będzie dopakować co najmniej dwa, ale to nawet jeszcze nie dzisiaj, domyślam się, że jutro przed samymi świętami. Będę przyczepiała takie słodkie karteczki, żeby było wiadomo, który jest dla kogo. I teraz otwieram drugie opakowanie zawieszek, bo pierwsze zostało już całe wykorzystane.
Just you and nobody else. It's so good to see you again, to see you again.
Kochani, prezenty, które już podpisałam, układałam jeden na drugim i stworzyłam taką wieżę. Jeszcze ona się trzyma, jest całkiem stabilna. Jak na razie liczę sobie raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 prezentów. I chciałam Wam ją pokazać, a teraz spróbujemy na górę dołożyć jeszcze 1. Okej. Więc mamy 12, 13, 14. Zaliczając te torebeczki, mamy tutaj 14 prezentów, a bez nich 13. I to wszystko się jeszcze trzyma. Dzisiejszy dzień już dobiega końca, jestem strasznie zmęczona, a dodatkowo zaczynam się martwić, dlatego że dzisiaj zaczęłam czuć taki dyskomfort w oczach, już tak pod wieczór, i ja mam nadzieję, że to jest po prostu z takiego przemęczenia oczu, od patrzenia się na ekran, od przesuszenia, a nie, że mi się znowu zaczyna robić zapalenie spojówek. Nie przetrwałabym tego, to jest koniec świata. Tym bardziej, że przestrzegam higieny, jeśli chodzi i o mycie rąk, i o soczewki, i o wszystko. Tak więc ja mam nadzieję, że to jest po prostu od takiego zmęczenia oczu i że wszystko będzie dobrze. I jeszcze chciałam poruszyć na sam koniec temat wigilii klasowych, bo na Instagramie w pytaniach pytaliście się mnie właśnie, czy ja miałam wigilię klasową i pisaliście też na przykład, że wy nie mieliście albo że mieliście. I stwierdziłam, że odpowiem na to tutaj na filmiku. Tak więc u mnie była wigilia klasowa, co prawda była strasznie krótka, trwała chyba 10 minut, tak więc była taka po prostu symboliczna, no ale ważne, że była. I możecie napisać w komentarzach, czy wy mieliście wigilię klasową online, czy nie mieliście, bo wiem, że to tutaj różnie bywało. Na sam koniec oczywiście nie może jeszcze zabraknąć pozdrowień, tak więc zaczynamy od pierwszych trzech osób. Tutaj muszę znaleźć screena. Mam. Dzisiaj serdecznie pozdrawiam JJJJ, Julię Markowicz, a także Basię Sadowską. To są pierwsze trzy osoby. Teraz jeszcze pozdrowienia lecą do Magdaleny Wegrzyn, a także do Ani Świeży. Tak więc to są już wszystkie pozdrowienia na dziś. Pamiętajcie, aby komentować, dlatego że zostało już tylko jutrzejszy, już tylko dwa vlogmasy do końca. Tak więc jeszcze dwie okazje, żeby załapać pozdrowienia, a w sumie to tak, dwie. Musiałam się upewnić. Nie zapomnijcie też o łapce w górę, a także o zerknięciu na mojego Instagrama oraz TikToka. Pa, pa, do jutra!
For this week. Tomorrow it is Christmas, the first for you and me.